No dzień dobry, mamy czwartkowy poranek. Witam Was serdecznie z korka, z drogi do pracy. szósta pięćdziesiąt siedem, no już dawno miałem być w biurze, ale niestety jak co dzień jest tutaj korek na tej budowie, na, na autostradzie A dwa, w Niemczech oczywiście. Ale dzisiaj jest ekstremalnie. Troszeczkę później wyjechałem, kilka minut, ale jest, no jak to powie, to powiedzieć, no nie, nie rusza tu się nic. Niekiedy ma się takich kierowców tutaj, którzy yy, często są tacy kierowcy, którzy po prostu nie widzą możliwości skrócenia tego, wjechania w jakąś lukę, patrzą na tą ciągłą linię i nie przejadą przez tą linię, jakby, jakby to był mur jakiś, ściana jakaś. No. Jest chaos. Przede mną też stoi taki pan, który nie wie co robić, czy pani, czy kto to jest, kierowca, powiedzmy, o. I puszcza, i puszcza, i teraz go wyprzedzić go, nie wyprzedzić go, nie mam pojęcia. No nic, no kurde. <clears throat> Dobra, no to trochę jeszcze w lusterku popatrzymy. Teraz już by pani mogła jechać. Tego puścimy, a my sobie jedziemy. Oczywiście, podwójna ciągła linia, jakby nie było, ale jesteśmy. No a dalej to będzie wyglądać tak, że trzeba się dostać na tą autostradę. Są trzy pasy. Korek jest dlatego, że z trzech pasów się robią dwa przed budową i yy, trzeba się jak najwcześniej przebić na trzeci pas. No, jak tam widać między tymi ciężarówkami, nie wiem czy było widać, tam na trzecim pasie auta się, ta ciężarówka zasłania teraz na drugim pasie, a na trzecim pasie auta jadą szybko. Także tam jak trzeba się jak szybciej przebić. Także na razie będę kończył. Krótki filmik z drogi do pracy. Trzymajcie się, cześć.